Najśmieszniejsze u, u, lub najdziwniejsze uwagi, nie wiem, jak to ująć. Uczeń pogryzł gryzł długopis na lekcji, aż się wylał tusz na ławkę. Uczeń nie szanuje jej książek ani ćwiczeń, które dostał. Tymczasem yy, moja książka, pra- stan prawie idealny, ćwiczenia, no, porwało mi się. A tam było, że jeszcze pogryzł długopis, jak ja nawet nie miałem w ustach długopisu. Tylko pisałem normalnie i mi się wylał. A druga najśmieszniejsza uwaga to chyba zagadanie na lekcji, kiedy za, za nie, za zaczepianie kolegów na lekcji, kiedy zapytałem dwa razy, a tam miałem ciągłe zaczepianie kolegów. A tekst uwag e, zaraz tu się pojawi.